Poczucie winy w relacjach z tatą można krótko podsumować przysłowiem zastaw się, a postaw się. To znaczy bardzo chcemy podświadomie temu naszemu tacie lub innej osobie, która tę funkcję sprawowała w naszym życiu, albo biologicznemu tacie, którego nie ma, ale którego w swojej głowie gdzieś tam nosimy, pokazać, że jesteśmy wystarczający, pokazać, że jesteśmy dość dobrzy, że jesteśmy dość hojni i przez to obdarowujemy osoby najbliższe, a czasami po prostu bezdomnych na ulicy w nadmierny sposób, wydając swoje ostatnie pieniądze, poświęcając swoje oszczędności i licząc podświadomie, że kiedyś któregoś dnia w zamian od tego czy fizycznego, czy wirtualnego, wyobrażeniowego taty jakaś gratyfikacja, jakaś forma uznania nas spotka. Poczucie winy w relacji z tatą wykształca się najczęściej wtedy, kiedy tata wymagał, kiedy tata był surowy, kiedy tata stawiał wysoko poprzeczkę. No i tutaj oczywiście relacje z tatą zawsze rzutują na finanse, zawsze rzutują na naszą pozycję społeczną, na to, jaki zawód wybieramy, czym się trudnimy, czy jakie mamy pasje. I jeśli mamy poczucie winy w stosunku do naszego taty, będziemy zawsze starali się nawet kosztem własnych pragnień, kosztem własnych dzieci, rodziny, czy kosztem po prostu własnego komfortu i przyjemności spełniać te oczekiwania i wybierać te ścieżki, które powinny prowadzić do tego, że tata się ucieszy. I tutaj nie tylko chodzi o to, że po prostu zostanę inżynierem, chociaż chciałem być malarzem, no bo tak chciał tata. To jeszcze nie jest największy problem. Problem jest wtedy, kiedy mimo wszystko wybieramy to działanie i ten zawód, który czujemy, z którym jesteśmy w sercu związani, czujemy, że powinno nam iść i działamy w zgodzie ze sobą, a jednocześnie żadna gratyfikacja nas z tego tytułu nie spotyka, a przynajmniej nie taka, jakiej byśmy oczekiwali. Mamy problemy finansowe, no i tak jak już wspomniałam, wydajemy nadmiernie pieniądze, często których nie mamy. Osoby z poczuciem winy w relacji z tatą będą wpadały w spiralę długów, ale też niekiedy w inne uzależnienia. Nieważne od czego, naprawdę, czy to jest alkohol, czy to jest jazda na motorze, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Chodzi o sam mechanizm nadmiernego poświęcania uwagi, czy nadmiernej rywalizacji nawet samemu ze sobą w danej dziedzinie, w danej czynności. Może to być na przykład właśnie brawurowa jazda na motorze i przebijanie swoich własnych rekordów albo przebijanie tego, z jaką jeszcze prędkością można wykiwać policję. No przy tym niestety, tak w przypadku narażania swojego budżetu, rozdając pieniądze bezdomnym, narażamy swoje życie, narażamy swoje zdrowie, no nawet często nie kminiąc po co ludzie robią to, bo wydaje im się, że to jest dla nich przyjemne, natomiast coś, co naraża nasze życie i zdrowie i jeszcze do tego jest nielegalne, oczywiście, że nie jest tak naprawdę przyjemne dla nas jako ludzi. To nie jest dobre, to nie jest przyjemne i nieważne jak bardzo wydaje się z umysłu, że otrzymuje się z tego jakąś adrenalinę, jakąś formę gratyfikacji, jest to tylko sztuczna rekompensata tej gratyfikacji od taty, której nie dostaliśmy w dzieciństwie i wynika to tylko i wyłącznie ze stłumionego poczucia winy, które objawia się później nadmiernym działaniem. Mam nadzieję, że to Wam pomogło. Żeby poradzić sobie z tym problemem, trzeba po prostu ograniczyć ilość wykonywanych czynności i ograniczyć ilość wydawanych pieniędzy. Jak zwykle z umysłu musimy troszeczkę nakłonić się do tego, to znaczy nie podaję tutaj magicznego remedium. W dziale umysłu dążymy do tego, żeby własnym procesem myślowym i własnym działaniem osiągnąć upragniony cel. Krótko mówiąc, ogarnąć to głową. I żeby to ogarnąć głową, trzeba ograniczyć działania w ogóle. Wszystkie, po prostu ilość wykonywanych czynności w ciągu dnia. Dlatego, że te czynności nie są wykonywane świadomie, one są wykonywane kompulsywnie i wydawanie pieniędzy kompulsywnie to jest tylko jeden z aspektów, który wyraźnie później odczuwamy poprzez pusty portfel lub poprzez spiralę długów, w którą się wpędzamy. Ale to dotyczy dokładnie każdej jednej czynności i pootwieranych dziesiątek okienek w telefonie, dziesiątek okienek rozgrzebanych czynności w kuchni, w łazience i tak dalej. Po prostu zminimalizować wykonywane czynności. Unikniecie także wtedy tych momentów wydrenowania, kiedy już padacie bez sił i nie macie totalnie siły na zrobienie tego, co na przykład akurat w tym momencie zrobić musicie. Także zharmonizować, ograniczyć ilość czynności. Pozdrawiam Was i zachęcam do odtworzenia poprzedzającego nagrania, czyli wstydu w relacji z dziadkami. Pozdrawiam Was.